Dzień dobry Państwu, serdecznie ekipa bikeshow wita z podjazdu. Jak żeby inaczej, a podjazd to jest świetny moment, w zasadzie moment, w którym Kasia jedzie na podjeździe i rozmawia i się uśmiecha. To jest świetny moment, żeby nagrać odcinek o tym, jak to jest z zarażaniem partnerów, partnerek, żon, małżonków, pasją, sportem. Jak to jest z perspektywy osoby zarażanej, wkręcanej w sport, co pomaga, co przeszkadza.
Ale tylko partnerów, partnerek, to wszystko. Można wkręcić koleżankę.
Dokładnie. Koleżanek, kolegów.
Nie znaczy to, że musi się kochać.
Dokładnie.
Jak <laughs> spytasz ją, czy chce z tobą iść na rower.
<laughs> Dokładnie. Dziękuję, Kasiu, za ten jakże chaotyczny wstęp i lecimy z dzisiejszym krótkim odcinkiem, przede wszystkim z perspektywy Kasi. Pamiętasz, Kasia, czy był dla ciebie jakiś taki moment, kiedy poczułaś, że to już idzie, że wpadłaś w te rowery?
Rok temu w wakacje.
Tak?
Tak było.
A to nie było wtedy, kiedy pierwszy raz powiedziałaś, że możemy pojechać, że może jakieś wakacje z rowerem?
To było rok temu. <laughs>
Aha. No widzisz.
Tak czy nie?
No tak, chyba tak. Ja to też był taki chyba moment, gdzie mi się wydawało, że chyba złapałaś, bo jednak zawsze robiłaś taki większy rozdział między...
Tylko bardziej nie chodzi o to, że zaczęłam mieć chęci, bo chęci zawsze miałam, tylko bardziej forma była ustabilizowana na tyle, że więcej czerpałam przyjemności z jazdy niż się męczyłam.
No i coll de rates zaraz będzie pięknie wyjechane. W zasadzie dzisiaj można by normalnie rozmawiać na podjeździe. W ogóle, gdzie to do tych czasów, kiedy na podjazdach nie wolno mi się było do ciebie odzywać?
No, pamiętam to.
No. Kasia, to jak to u ciebie było? Nie wiem, jak tak naprawdę, czy może celem, który chciałbym uzyskać z tej rozmowy, jest gdzieś tam, nie wiem, coś takiego, co faktycznie komuś pomoże na początku z dwóch perspektyw. Bo z jednej strony chciałbym, żebyś poznać twoje zdanie, co było najtrudniejsze na początku, a z drugiej strony właśnie jako zdanie osoby, która no, wchodziła w ten świat, zobaczyć albo usłyszeć od ciebie, co pomaga ze strony, nie wiem, partnera, a co może przeszkadzać, jakbyś to powiedziała, ale może od początku.
Myślę, że mam trzy rzeczy, które mogą, trzy takie porady dla tej drugiej osoby, która już więcej jeździ i chciałaby zaangażować w jeżdżenie drugą osobę. Pierwsza rzecz, która mi przychodzi na myśl, to mówienie prawdy. Bo pamiętam, nic mnie tak nie denerwowało, jak to, jak mówiłeś, że zostały jeszcze dwie hopki, a to tak naprawdę było ich chyba z 6.
<laughs> Tak.
To nie było fajne. Tam wtedy się mogłam zrazić, więc trzeba mówić prawdę.
Nawet jak jest bolesna.
I nawet jak jest źle, nawet jak będzie ciężko, to z mojej perspektywy warto mówić po prostu jak będzie, żeby ta druga osoba się przygotowała.
<laughs> Tak.
Druga rzecz to żeby nie poganiać. Jak ktoś po prostu jeździ wolno, no to jeździ wolno, ale trzeba myśleć o tym, że pewnie z czasem będzie jeździć coraz szybciej. A takie poganianie to tylko jest pewnie frustrujące dla większości osób. I nic nie pomaga, bo po prostu jak ktoś nie ma formy, no to nie ma formy i wiadomo, że to tylko czas pomoże. A trzecia rzecz, to chyba fajnie na początku jeździć, mieć jakieś takie cele, czy na przykład jechać do jakiegoś miejsca, a później sobie wracać. Czyli nie jechać, nie wiem, na kilometry, czyli jedziemy 80 kilometrów w tą i z powrotem, tylko po prostu, żeby mieć jakiś cel.
Ciastko, widoczek, no.
No albo na przykład właśnie ciastko, widoczek, właśnie takie rzeczy. W sumie mam jeszcze jedną poradę, ale to może też bardziej dla osób, które właśnie zaczynają jeździć, czyli nawet jeżeli ktoś chce jechać dłuższą trasę, ale akurat ty w danym momencie nie czujesz się na taką dłuższą trasę, to po prostu warto sobie po prostu skracać i nie jechać na siłę. Ja pamiętam rok temu, 2 lata temu w Calpe często w sumie sobie skracałam te trasy, bo na przykład, nie wiem, bolały mnie plecy, <laughs> bolały mnie kolana i wtedy sobie po prostu nie jechałam dalej z wami, tylko zawracałam i robiłam sobie jakieś mniejsze kółko, mniejszą trasę.
Tak, no. Gdzieś mierzyć.
I to też jest fajne, no bo nie musisz się zamęczać i wtedy rower nie kojarzy ci się po prostu z jakąś charówą i ciężką pracą, tylko po prostu z czymś przyjemnym.
Wracać zadowolonym.
Czyli jeździć do momentu, jak jest fajnie, a jak się robi tak naprawdę niefajnie, no to wtedy skracać.
No i wracać zadowolonym z Z roweru, a nie po prostu zajechanym za każdym razem, bo to nie o to chodzi. A tak naprawdę jeszcze, co twoim zdaniem pomaga ze strony drugiej osoby? Czy co, jeżeli chodzi o mnie tutaj, albo w ogóle po prostu, bo też tak naprawdę nie tylko o mnie, no bo powiedzmy, że w całej tej twojej przygodzie to było trochę więcej osób niż ja, które gdzieś tam wspierały, czyli tam Karol z fittingiem, gdzieś tam myślę, że każda osoba, z którą jeździłaś.
A no to tak, nie no to tak, no to są w ogóle jakieś takie podstawy, czyli jeżeli jest jakieś są niedogodności czy dolegliwości w czasie jazdy, no to fitting. Nie wiem, czy każdemu pomoże, no ja jestem takim przykładem i z mojego doświadczenia wiem, że to była absolutna podstawa, żeby zacząć jeździć więcej.
No u ciebie było tak faktycznie, że ty praktycznie nie byłaś w stanie przejechać więcej niż 50 kilometrów. To nie było to, że to była jakaś niedogodność, to był ból kolan na poziomie takim, że
Tak, że nie mogłam nawet zejść z roweru, bo nie mogłam nogi podnieść.
no, pamiętam, jak cię zbierałem z trasy parę razy. No była to faktycznie sytuacja, która myślę, że gdyby nie podejść do tego w sposób w końcu fachowy, to mogłoby się skończyć jakąś albo po prostu zrażeniem ciebie do tego sportu, albo zrobieniem ci krzywdy, a też podejrzewam, że mogłoby się to skończyć tym, że kiedyś by się to skończyło jakąś tak czy siak problemami z kolanami, nawet niezależnie od roweru. Więc tak naprawdę w twoim przypadku akurat chyba też ten rower i fitting w tym pomógł, nie?
No i taka, tak, no i taka druga podstawowa rzecz, no to dobór odpowiednich części rowerowych. Takich, żeby rzeczywiście ten rower był wygodny, no ale to w sumie się łączy z fittingiem.
Tak, i to niekoniecznie chodzi o to, żeby to były drogie części, czy żeby po prostu od razu komuś wrzucać jak najlepsze wszystko, jak najlżejsze, jak najdroższe, tylko takie rzeczy, które pomagają, czyli pomyśleć może, żeby to siodło było wygodniejsze, kierownica dobrana, nie wiem, pomyśleć o takich prostych rzeczach, które pomagają, czyli tam dobre ciśnienie w oponach. No już jak mówiliśmy o tych poważnych rzeczach, to ciebie też to, że trochę ci odchudziliśmy też te rowery, trochę gdzieś tam pomogło, ale po kolei, po kolei wszystko się zbierało na całość. Czyli co? No, czyli w sumie tak naprawdę wiemy już z twojej perspektywy, o co chodzi i co pomaga na początku, czego nie robić.
A no <clears throat> i <laughs> pomogło mi też to, znaczy pomogło, to było po prostu miłe, jak jechałeś równo ze mną, mimo że to było pewnie z 10 razy poniżej twoich możliwości i pewnie momentami ci źle jechało, aż tak wolno. No ale to było miłe, że jedziemy razem na rower i po prostu dostosowujesz swoje tempo do mojego tempa, a nie jest tak, że, a nie było tak, że jedziemy razem na rower, a ja jadę, a ty jedziesz gdzieś, nie wiem, 5 kilometrów przede mną i de facto jedziemy osobno.
Ja tu muszę dodać, że dla mnie to był też ważny moment, bo też przyznaję, że na początku było tak, że nie wiem, ja też trochę byłem gdzieś niewyjeżdżony, zawsze gdzieś mi tych kilometrów, zawsze miałem ochotę jeździć więcej i też się trochę frustrowałem, przyznaję, ale gdzieś miałem taki moment, że mi po prostu stwierdziłem, że dobra, są inne dni, gdzie możesz się wyszaleć, przejechać tak jak chcesz, a ten czas, kiedy my jeździmy razem, po prostu poświęcić na taką Właśnie inwestycje w budowanie jakiegoś, nie wiem, nowego etapu relacji w tym aspekcie sportowym, czyli po prostu ten mój czas spędzony nawet na trochę bardziej wolnej jeździe niż bym chciał, jest czasem tak naprawdę zainwestowanym w to, żebyś kiedyś ty sobie miała z tego więcej radości, żebyśmy mogli razem być w takich miejscach i żebyś tutaj po prostu mogła wyjechać rozmawiając ze mną i była zadowolona z tego. Więc to też jest ważne a propos panowie czy panie mocniejsi, że warto sobie po prostu zaplanować te dni tak, żeby nie robić w nie, jak nie wiem, czegoś super mocnego, żeby się nie denerwować, nie frustrować, bo to naprawdę czuć. Nawet jak wy udajecie, że wszystko jest spoko, ale w głębi głowy myślicie po prostu, nie no, ja muszę jechać szybciej, muszę jechać szybciej, jak ona wolno jedzie, to druga osoba to czuje, więc to jest kwestia po prostu mindsetu, wyszaleć się wcześniej, nie wiem, pójść wieczór wcześniej po prostu na siłownię na 17 godzin, <laughs> żeby wam po prostu ręka się nie chciała podnieść, ale potem tego następnego dnia, żeby znaleźć przyjemność w spędzaniu czasu z tą drugą osobą, jadąc na jej warunkach. A ja dodam jeszcze ze swojej perspektywy na koniec, żeby zastanowić się też nad dwoma aspektami w tym wszystkim, bo ja w ogóle uważam, że to wcale nie jest tak, że jeżeli macie jakąś swoją pasję, jakiś swój sport, to zawsze jest czymś dobrym, żeby drugą osobę w ten świat wkręcać. Jeżeli ktoś to naprawdę ma potencjał, żeby to polubić, jeżeli widzicie, że gdzieś jest w tej osobie chęć do tego, żeby to robić i ta osoba gdzieś sama zaczyna wyrażać chęć, żeby się w to wkręcać, to jest super. No wtedy te wszystkie porady, o których mówiła Kasia, które gdzieś tutaj mówimy na kanale, są fajne. Ale czasem jest tak, że ktoś po prostu czegoś nie lubi, nie ma do czegoś, nie wiem, smykałki, po prostu widać, że ten sport czy ta aktywność mu kompletnie nie leży i wdrażanie tej osoby na siłę naprawdę nie ma sensu, bo ja też generalnie wierzę, że w życiu są dwie fajne rzeczy, jeżeli chodzi o hobby. Pierwszą jest to, jeżeli możecie zarazić drugą osobę tą pasją i tym hobby i robić to z nią, a drugą rzeczą jest też to, że czasami warto mieć w życiu swoją przestrzeń i może czasem jest tak, że jeżeli hobby tych dwóch osób są absolutnie ze sobą niekompatybilne i druga osoba naprawdę nie umie, nie chce, boi się i po prostu nie będzie robić tego, co wy, to może lepiej sobie zostawić tę swoją pasję, te swoje hobby jako taką swoją przestrzeń na przewietrzenie się i nie wszystko robić po prostu na siłę razem. Gdzieś znaleźć kompromis w układzie czasu w tych innych aktywnościach, jakoś to wszystko fajnie pogodzić, ale niekoniecznie zmuszać się do robienia czegoś, czego może wcale nie chcemy robić. To jest też taki balans, nie?
Pytanie mam do ciebie.
Proszę.
To kiedy jedziemy na narty?
No właśnie, to jest tak. To jest właśnie ta przestrzeń, którą ja zostawiam Kasi. <laughs> Bo nie jeździłem na snowboardzie od 3 lat i bardzo mi z tym dobrze.
Dlaczego?
Ja po prostu, to jest w ogóle, to jest teraz w ogóle zmieniliśmy temat, to typowa dygresja pączkująca na bikeshow. Było podniośle, a teraz zmieniamy temat, schodzimy na ziemię. Jeździłem 12 lat na nartach, potem jeździłem na snowboardzie, nigdy tego nie pokochałem. Dla mnie sporty zimowe po prostu nie istnieją, nie wiem, nie lubię tego, więc efekt jest taki, że Kasia na nartach jeździ sama. Ale czasami z nią nie no, byłem z tobą parę razy.
Ale dawno. Także kochani, tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Chciałbym, żeby też czasem pojawiały się takie odcinki trochę krótsze na Bike Show, ale z perspektywy różnych osób, różnych punktów widzenia, różnych odniesień. A na koniec tego odcinka my jedziemy dalej. Ja będę gonił Kasię, a wy napiszcie, jak to u was było. Czy macie jakieś swoje doświadczenia z wdrażaniem bliskiej osoby w waszą pasję? Czy się udało, czy się nie udało? Czy macie jakieś porady, które mogą się przydać? Czy może jednak odpuściliście? Albo druga osoba powiedziała, że po prostu może lepiej będzie, żeby odpuścić. Napiszcie, jak to u was było. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do kolejnego odcinka na Bike Show. Oczywiście na Instagram, na Stravę. Na razie.